Witam moje kochani na kanale Zrobione Ręcznie O L M, z wami Lena. I dzisiaj mam biały nastrój. A dlaczego biały? Bo dzisiaj chcę zrobić sukienkę w bieli. Co prawda na razie, bo nigdy nie wiem, jaki będzie efekt końcowy. Przerabiam rzeczy i dzisiaj mam do przeróbki taką bluzeczkę. Jest z batika, sto procent bawełniana, cieniutka i taką oto spódniczkę, którą chcę połączyć z tą bluzką. Oczywiście dodać co nieco, co lubię robić i zrobić z tego letnią, piękną sukienkę. Jak to robić, w jaki sposób? Dla tych, którzy dziewczyny chcą zrobić coś podobnego, zostańcie ze mną, będę pokazywać Wam krok po kroku. Więc zobaczcie, ta linia jest pod biustem, nie na talii, jest pod biustem, wysoko i dobrze. Więc pierwszym moim krokiem będzie odcięcie po tej linii, tak zostawię centymetr od może od, tej, od tego szwa, centymetr do zszycia, żeby było łatwiej i obetnę dookoła. Tylko znów wykorzystam tą, tą oto bawełnianą, naturalną koronkę, która z przodu jest przyszyta. Ja to chcę zachować, to przyjdzie później mi na spódniczkę, więc wytnę w taki sposób, żeby, żeby zostawić połączone z górną część tą koronką. Przetnę w ten sposób, tutaj, za tym właśnie, za tą koronką, bardzo blisko i później przyszyję ją, kiedy połączę z tą spódniczką, przyszyję ją na przodzie, na tą spódniczkę. I y, oczywiście, żeby dołączyć tą spódniczkę do bluzkę, do bluzeczki, musimy odciąć górę. Odcinamy górną część, ten ściągacz od spódnicy. Ona jest z podszewką. Rozetnę obie dwie części razem, tylko tutaj nacinam i później jadę dookoła. Odcięte. Tak wygląda moja spódniczka. Dosyć szeroka jest. Zostawiam ją z podszewką tak jak jest, bo wykorzystam podszewkę też, bo ona jest dosyć cienka. To jest batik bawełniany. No i zostawiam tam szerokość. No i teraz co? I teraz górna część. Tak nie wycinamy, tylko rozcięłam i teraz osobno każdą część. Taki centymetr od tego szwa wycinam.
Tak jak już powiedziałam, to zostawię. Ok, to nam niepotrzebne na razie. No i jest taka śmieszna góra z tym właśnie przodem, który wykorzystam do przyszycia na, na przód sukienki. Teraz trzeba połączyć jedną rzecz z drugą, przyszpilkować i zszyć na maszynie. No i teraz zobaczcie, górna część już odcięta z tą koronką i dolna część już odcięta. I teraz rozkładam tu na stole, żeby było mi wygodniej. I co trzeba zrobić? Spiąć. A żeby spiąć, to znajdę tutaj bok tej spódniczki, włożę do środka i przyszpilkuję. I teraz zrobię tak samo z tej strony, bok już odnaleziony, razem z podszewką, dziewczyny. Wkładam tutaj do boku i przeszpilkuję. Przyszyłam to na wierzch, tak jak widzicie. Dlaczego na wierzch? Nie szyłam to tak za, schowanym szwem. Dlaczego? Ponieważ ja chcę tą część przyszyć na, na górę. Dlatego spódniczkę, te dwie części wkładam pod spód tej górnej części i przeszpilkowuję. Kiedy przyszyję tutaj, to być może ja koronkę jeszcze dodam, albo jeszcze jakieś dodatki, nieważne. W każdym bądź razie może być to na wierzchu, nic z tego się nie, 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 nie trzeba bać. Ja sobie tutaj boki już przyszpilkowałam. Teraz zaznaczę jeszcze w kilku miejscach. Po środku na pewno też muszę tutaj e, przypiąć. Podwójnie zawsze z, z podszewką od razu przypinam. Robię. I teraz zobaczcie, ta koronka, która została odcięta od górnej części, ona tutaj mi przyjdzie, ja ją tu przyszyję. Fajnie, nawet do, prawie do samego tutaj dołu, tylko jedna falbanka zostaje. Bardzo ładnie. Już jest szyte. Przyszyłam to zygzakiem, pokażę Wam z bliska, na wierzchu, ale to nic nie szkodzi, bo fajnie. Jedynie te frędzle mi tutaj jakoś ani pies, ani wydra nie pasują i ja prawdopodobnie to usunę. Najwyżej, najwyżej może w innym miejscu gdzieś wykorzystam, ale w każdym bądź razie muszę to odpruć, bo to jest tylko przyszyte. Zaraz odpruję.
O, niepotrzebne mi tutaj, przynajmniej nie w tym miejscu. Nie wiem, czy może później nie zrobię właśnie tutaj jakoś trochę do ściągania, jakąś pętelkę, żeby tutaj wisiało, no to zastanowię się. No i wykorzystam koronki, które mam, odcięłam kawałek i chcę właśnie w tym miejscu teraz na tym złączu położyć koronkę, ładnie tutaj podejdę blisko i przyszyję tą koronkę i dlatego mi wszystkie te tutaj nierówności, wszystkie nicie mi ładnie to schowa. Więc tak chcę zrobić. No tutaj przyszyłam już tą koronkę, nie wiem, czy widać Wam, może bliżej. Tu jest przyszyta już koronka na złączeniu spódniczki właśnie z górną częścią. Takie. I teraz zobaczcie, i tu u nas tak wisi tu, tak? Musimy, dlatego właśnie na manekin położyła, bo mi to ładnie musi wisieć, czyli dać pionowo, pionowy jak gdyby linię, gdzie przyszyć tą, tą ozdobę. I kiedy właśnie sukienka jest na manekinie, to teraz ja wezmę szpilki i przeszpilę sobie, bo wiem gdzie, w którym miejscu. Tak, jest teraz dobrze, wszystko mi pasuje. Tak, idealnie, super. I teraz przyszyję, przyszyję, jest przyszpilkowane, nie wiem, czy widać. Wrócę do Was. Proszę bardzo. I teraz ona jest pionowo, ładnie. Przyszyję tylko do samej spódniczki, żeby podszewka była osobno. Tu jest duży dekolt i sobie wymyśliłam, że tą koronkę przyszyję od wewnątrz w ten sposób. I trochę zmniejszę, zmniejszę tym samym dekolt, bo jest dużo za duży, ale ta koroneczka tutaj przyjdzie, akurat dekolcik się trochę zmniejszy. Mam obrusik z innych projektów, już to wykorzystywałam gdzieś tam. No i teraz też wycięłam z tego obrusu takie elementy. Dałam tutaj jeden, jeden tutaj okrągły na plecach. I teraz się zastanawiam tutaj z przodu gdzieś. Nie wiem tylko, czy chcę, żeby to było symetryczne, czy asymetryczne. Może dać dwa, jeden tutaj, jeden tutaj, a może koronkę wykorzystać. W każdym bądź razie teraz jest proces twórczy, jak zwykle powtarzam, najbardziej ciekawy i miły. No i to później Wam pokażę, co wymyśliłam, bo na razie jeszcze nie wiem, tylko tak kombinuję.
Teraz następny kawałeczek. Naszyłam na siatkę. Dlaczego? Bo to będzie kieszonka. Chcę tutaj zrobić kieszonka. Kieszonkę, ale że tu są takie dziurki, no to będzie nieużyteczny, prawda? A że nie chcę, chcąc będzie przezroczysty, to naszyłam na taką siatkę. Zaraz to odetnę, w, w tą stronę tak po, za, zaprasuję z tą siateczką, wytnę razem z tą siatką ten rozmiar, który mi będzie potrzebny. Zobaczcie, tu. I przyszyję i będzie kieszonka, zaraz to odetniemy. Tutaj nie przeszkadzało. Ok. Czyli widzicie, to jest podwójne teraz. I ja to włożę wewnątrz. Tutaj zaraz jeszcze na maszynie zrobię, żeby to się nie zakręcało, bo mi się kręci. W ten sposób przyszyję to i później z tą siatką przyszyję kieszonkę w tym miejscu, bo chcę, żeby z przodu była ładna kieszonka. Tu przyszyłam i teraz to obetnę. Nawet chcę, żeby ta siatka była widoczna, bo ona nie zepsuje nam wyglądu naszej sukienki. No i taka kieszeń. Tą kieszonkę ja przyszyję tutaj. Chcę z przodu mieć jedną kieszonkę. Przytnę. I znów będę przyszywać tylko do spódnicy, nie do podszewki. Все, można przyszyć. Czyli tutaj, tak jak pokazywałam, taką ozdobę z tym trójkątnikiem i tą kieszonkę. Na razie tyle, więcej jeszcze nic nie wymyśliłam, będę pokazywać. Więc zobaczcie, z przodu zrobiłam nie jedną, tylko dwie kieszenie, już to przy, przyszyłam. I teraz te resztki, które odcinam, ja zawsze powtarzam, nigdy nie spieszcie się wyrzucać nawet najdrobniejsze koronki naturalne, bo to jest na szydełku zrobione piękne, piękne, po prostu, no cud. I co? Ja te resztki wykorzystałam na przodzie, tutaj, obie dwie, i kawałek jeszcze wycięłam z, tego, z tej koronki, taki kwadracik ładny, też dodaję i ma być chaos, ma być asymetria, więc tak jest. A z tej strony znalazłam małą taką e, serwetkę i zrobiłam, to będzie w okolicach właśnie tak piersi, to właśnie taką okrągłą serwetkę. I z przodu to chyba już wszystko, a z tyłu A z tyłu, tak jak pokazywałam, to już jest przyszyta górna część. Ten y, jeden właśnie kawałek jest przyszyty, a tu znalazłam z innego projektu, nie pamiętam, mi się wydaje, y, żakiecik robiłam, to taki kawałek też został mi ładny i y, to jest też bawełniana koronka, piękna. I ja wykorzystałam to, ja przyszyję to tylko w tym miejscu, to będzie luźne, ale dlaczego nie, będzie dodatkowa mi ozdoba z tyłu. I wszystko to jest y, przypięte do przyszycia. Robimy. Sukienka skończona. Wszystkie ozdoby, które tutaj już przyszyte, przyszyłam. Pewnie inną rzecz, bo była bluzka i spódnica, teraz jest sukienka i to dosyć ładna, z tyłu też ozdobna. Pokażę tutaj, obrócę do Was. Tak jak pokazywałam, tutaj właśnie wykorzystałam koronki naturalne. No i tutaj też to wszystko. Można, można przedłużyć rękaw, doszyć koronkę, ale że rękaw jest dosyć ciekawy i wykończony już taką lekką też koronką, to stwierdziłam, że tego wystarczy, bo nie możemy też przedobrzyć i, i zawsze jak zaczynamy robić, ja czasami nie mogę przestać i mi się chce dołożyć, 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 ale mówię sobie stop, bo wystarczy. I myślę, że wystarczy, żeby ta sukienka była do noszenia tak w sam raz, no to tych wszystkich ozdób wystarczy. Chcę podziękować Wam za oglądanie moich wideo. Subskrybujcie kanał, dawajcie palca. Każdy z Was dzisiaj albo jutro zawsze może znaleźć coś ciekawego, co może Wam się przydać. Więc zachęcam, subskrybujcie, bądźcie ze mną, a ja żegnam Was i życzę Wam wszystkiego, co jest najlepsze. Z niecierpliwością czekam na następne nasze spotkanie. Pozdrawiam Was, pa pa.